Dawaj aktywnie. Ręce w górze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze!
To był twój już powinien być. Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak jest.
Dobrze,
Ręce w górze, Kamil.
powoli, powoli. Spokojnie, pójdź go i na kontrę. Przepuść i jedziesz. Dobrze, pracuj, pracuj. Chodź na nogach, ładnie. To jest kara za takie coś, Krzychu.
Zwycięzcą kategorii wagowej sześćdziesiąt dwa junior zostaje Guderski Sebastian.
Spokojnie, cały czas swoje.
Kinder mały.
Uceluj go na wejściu. Dobrze.
Nogi, Kinder!
Wiśnia, uceluj go. Prawy kontra, kończy tą.
Dawaj, Kinder, dawaj, akcja.
Na wejściu prawy.
Dawaj, dawaj.
Wiśnia, spokojnie. Puść go i wtedy jest jazda. Ciśnie. Prawy na kontrę, o już.
Teraz, teraz, dobrze. Dobrze. Dawaj, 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 Kinderek.
Spokojnie.
Noga nisko, ręce wysoko i boksy.
Po swodzie. Dobrze.
I kontra.
Dwóch taki Wiśnia. Dwóch i wtedy.
Guderski Sebastian, klub Jaki?
Loki.
Dobrze, dobrze!
Pójdź za nim jak się cofa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trzymaj, Kinder. Dwie minuty. Boksy, boksy.
Prawy na kontrę. Prawy, przyceluj prawy.
Boksy.
Czekaj na prawy.
Noga!
Dawaj, Kinder.
Pokazał mi numer.
Dawaj, Kinder.
Aj, dobrze, dobrze, dobrze. Wiśnia.
Na przygotowują się zawodnicy finaliści sześćdziesiąt siedem
Cztery minuty.
Co?
Dawaj, dawaj, dawaj,
Gdzie?
Oraz Owanes Haczapia.
Jeszcze są zawody, jeszcze trwają, jeszcze są walki o trzecie i drugie miejsca. I trzecie i pierwsze.
Ręce, ręce.
Jeszcze Bartek będzie walczył, jeszcze będzie walczył Jacek jeden i właśnie kręcę jak kolega jeden walczy o trzecie, nie?
Puść i pociśnij, rozumiesz?
O, się podniesie.
Jo, kupiłem sobie jabłka w, w sklepie, zanim weszliśmy.
Puść go.
Tak jest.
Jest gilotyna.
No.
Dobrze.
Rano zjadłem sobie śniadanie kefiry z płatkami.
Przerzucaj go. Przerzuć go na to.
Przeżyję, nie bój się.
Idź do, idź do tej ręki. Krzyku.
Nie, no to pewnie pójdziemy wszyscy, nie? Tutaj. To nie będę jakiś tam, wiesz.
Kimurę na tą rękę.
Rozbijaj, rozbijaj. Rozbijaj.
Nie, nie wiem, ale może zdążymy na ten o, o osiemnastej. Jak nie, no to ten o dwudziestej. Na pewno nie ten, co dziesięć godzin będzie jechał.
Idź do Kimury na lewą, na jego prawą. Wiśnia. Weź do Kimury.
Nie, nie wiadomo jeszcze.
Uciekaj głową.
Jeżeli nie, no to pójdę i będę się kłócił o wpisowe.
Rozbijaj, rozbijaj punkty cały czas.
pięćdziesiąt pięć.
Sekund.
Na Kimurę.
A jak nie, to dostanę pewnie jakieś odżywki i koszulkę.
Walka finałowa sześćdziesiąt siedem kilogramów.
No.
Bartłomiej Kowalewska.
I rozbijaj boksy. Gdzieś.
No. No, na razie. Mago. Trzecie miejsce już ma.
To ilu? Jest, brawo!
Brawo!